Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, dzisiaj świętujemy Dzień Teatru, który w rzeczywistości jest jutro, ale nasze starszaki postanowiły coś dla Was przygotować. Cieszycie się?
Tak.
To ja mam do Was taką prośbę, jak starszaki już wejdą i się ustawią, żebyście przywitali ich takimi mocnymi oklaskami, dobrze? Jak wejdą. W porządku?
Tak.
Przygotować rączki. O, przygotujemy rączki do klaskań. O, brawo. Mocno klaszczemy. Jeszcze raz mocno przywitamy starszych. Mocno podniesiemy rączki. Podniesiemy rączki. Radziu, klaszczemy mocno w rączki. Dobry.
Bajka wędruje po świecie, dzisiaj do nas zawitała. Drogie dzieci, dobrze wiecie, że was bajka pokochała, a postacie z różnych bajek zaraz pewnie was odwiedzą. Wszyscy przyjrzą się uważnie, posłuchają i powiedzą, z jakich bajek są postacie.
Cześć wieczorem, kochani goście. Dziś na wycieczkę wspólną ruszymy. A niespodzianek czeka was wiele. Zaraz się wszystkim zrobi wesele.
A to wielkie brawo. Brawo. Nie mów.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiedząc o tym, latają samolotem. Nikt tu nie czuje głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, niech się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiedząc o tym, latają samolotem. Nikt tu nie mieszany, my chłopcy dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Miłość.
Cukierki? Tak, cukierki brzozowe.
Ty mów.
Hejka kłena kreska, dziecka z smutkami sobie meka. Kątę co gra i gotuje i je soro poperuje. Hejka stary, rami jest tu jest pachary. Jest soro i pieniędzy, tylko ty zrobię.
Rzepka do szewca sprawi sobie buty. Szewc się znów uśmieje, będzie kot podkuty. Jak je szyć będziemy, mają być ze skóry, wysokie, lecz luźne z miejscem na pazury. Mają być z obcasem, żeby mi nie spadały, gdy stepuję czasem.
Ta, ta, ta. Ta, ta, ta.
Ktoś dla książeczce, w szkole dla szkole, ktoś to śpiewa czerwony kapturek.
Ta, ta, ta.
Patrzę tyle hałasu, była wielka z lasu. Co tam trenuje dzieciaczka?
Wielka to jest dziś nasza rzecz.
A babcia co to nie pora?
Ojejku, jeszcze nie pora. Nie żyję już mam dwie kwiatuszki. A teraz mi ma jedno marzy. Co ci przychodzi do głowy?
Grzesiu?
Miłosz.
Mówię kalendarz
Ja ten kalendarz zawsze noszę, tylko pożyczyć bardzo proszę. Czas na ukłony i uprzejmości, wilk musi jeszcze długo pościć.
Nie martwcie się o mnie, drogie dzieci, będzie to kilka na imieniny. Kto ten das, ten pamięta, kiedy smuta, a kiedy święta.
Mateusz, Mateusz, Szymon.
Pani baba, a bajki w swym sezamie pani bajki, śmiały Simba przygód szuka, co dzień któraś drzwi mu puka. Abracadabra, piękny Świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat.
Piotruś, chodź. Piotruś, chodź.
Baba Jaga, każe miotle, muchomory, mieszać kotle. A to z buta glają szaty, przebrał buty, to nie żarty. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat. Krasnoludki z Gulliverem jeżdżą sobie dziś rowerem. Smoka zjadł barana i koni do rana. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat.
Brawo, Panie Brawo.
Na Wawelu, proszę pana, mieszkał smok zawsze z rana, zjadał proszę, mył barana. Przy obiedzie smok połykał cztery kury lub indyka, nadto krowę albo byka. Nagle raz przy wielkim pionku krzyknął: coś tu nie w porządku. Poczuł wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba, dwa migdały pół oba. Jak choroba to choroba, smok pomyślał, proszę, proszę, nie mam zdrowia za dwa grosze. Czas już zostać mi Jaroszem. I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, groch, seler, kapustę, wszystko z wody inne tłuste, żeby kiszki były puste. Tak już mijał rok za roczkiem, smok raz chciał się jakby moczek, prosty smok, lecz zwykły smoczek. Od tej pory każda mądra niania dziecku daje
Przeczytaj.
Tymuś.
Jestem piękna sierotka, nikt mnie teraz nie kocha i krzyczy na mnie macocha. Dużo pracy mam jeszcze, siostry na bal się spieszą, przygotuję suknię, niech się siostry ucieszą. Chciałabym być na balu, będę, jak myślicie. Śniło mi się, że złote pantofelę bo nie
Mam pomysł nowy, wpadł mi do głowy. Jedziemy na dziki zachód, nie będę musiał chodzić do szkoły i bawić się gimnastyki. Czekają na nas nowe przygody i dużo pięknych wrażeń. Będziemy podziwiać piękno przyrody i spełni się jedno z naszych marzeń. Kto lubi lody?
Bolek i Lolek!
Kto chce do wody?
Bolek i Lolek!
Kto ściera gole?
Bolek i Lolek!
Kto jest pilny w szkole?
Bolek i Lolek!
Chcę oglądać Bolka i Lolka, chociaż ze śmiechu łapię kolkę.
Chodź do mnie.
Krasnoludki.
Tymuś, usiądź, usiądź ładnie.
Raz. Krasnoludki i księżniczki, małe gnomki, małe myszki.
Pantofelki i koronki, krówki, skrzaty i skowronki, to ułamek świata bajki, gdzie czarodziej pali fajki. Wróżki lecą nad chmurami, za górami, za lasami. Bo zwierzęta także mają, mówią tam i śpiewają. Tam słoneczko ciągle świeci i uśmiecha się do dzieci.
Drzewa mają ręce, nogi, tam nikogo nic nie zaboli.
Nikodem, nóżki zabierz.
Tęcza jest, a na jej końcu wielki zgarbi są pełne wróżki, czyste rączki, ładne ciuszki. Tam nie trzeba chodzić spać, można się bezsennie śmiać. Lody można jeść co rano z miodem, z kawą i ze śmietaną. Tam nie trzeba.
Nikomu nic nie ginie. Tam nikomu nic nie ginie.
Tam nikomu nic nie ginie, świat muzyka pięknie brzmi. Ja.
Tutaj każdy jest radosny.
Tutaj każdy jest radosny, nowy dzień to środek wiosny.
Więc czytajmy.
Czytajmy dzieciom bajki i czarodziej pali fajki.
Nikodem, brawo. Bijemy brawo, brawo.
Cezary i Brian.
Proszę. Bo bajka.
Bo bajka to jak małych dzieci.
Milenka Siczek.
Jak promyk słońca na niebie przychodzi i odchodzi. Lecz zawsze jest dla siebie.
Radek. Nikodem.
Dobrze się kończy ta bajka pomału, bajkiem się na koniec morału. Choć bajki to nie życie, czasem dziwne bywają, a cóż dopiero życie, ludzie grają.
Milenka.
Więc jeśli chcesz przez życie iść szczęśliwą drogą, szukaj wielu przyjaciół, oni ci pomogą.
Ukłońcie się ładnie, ukłońcie się.
Ale mocno bijemy brawo, podobało się?
My mamy jeszcze takie pytanie tutaj do naszych maluszków. Czy wy znacie takie postaci różne?
Tak? Wiecie, z jakich bajek są dzisiaj poprzebierane, za jakie postacie z bajek są poprzebierane starszaki?
Ja wiem.
Kogo znasz na przykład, Nikodem? Powiedz.
Jak królewna Śnieżka. Ja znalazłem chatkę czarownicy.
Czerwonego kapturka. Chatkę czarownicy.
Au!
To może zapytamy po kolei. Tutaj tacy...
Ale taką bajkę.
Tutaj dwaj bracia, to kto to był? Kto to był?
Bolki
Bolek i Lolek. Tutaj taki lew. W jakiej bajce był lew?
Teletubisia.
<laughs> W Królu Lwie, tak.
Królew.
Tutaj mamy kogo? No kto to jest?
Królewna Śnieżka.
Brawo, Milenka. Tutaj mamy kogo? Zobaczcie. Patrzcie, jest tak.
Kota w butach.
Kota w butach. Tutaj. Proszę.
Czerwonego kapturka.
A obok czerwonego kapturka kto tutaj jest z takimi zębami?
Wilk.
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 A tego pana znacie?
Smok.
Jaki smok?
Smok.
Jaki smok?
Wawelski.
Wawelski. A tutaj? Pokaż się.
Śnieżka.
Kto?
Śnieżka.
Śnieżkę już mieliśmy tutaj wcześniej. A pantofelka kto zgubił?
Nie wiem.
Kopciuszek, ślicznie. A znacie tego misia?
Tak. Misia.
A tutaj tego pana Kto?
Króliczka. Osiołek.
Pokaż ogonek.
Króliczka.
Osiołek! Ktoś powiedział osiołek. To my w takim razie dziękujemy maluchom. Byliście wspaniałą widownią.
Dziękujemy.
Macie się.
Brawo, Maniu powiedział prawdę. Słuchajcie, wstajemy. Dziękujemy za piękną bajkę. Mamy nadzieję,